Dobry wieczór Państwu. Zanim zaczęliśmy tutaj dzisiaj mówić do Was o Jezusie, podszedł do nas młody chłopak, przeczytał na tablicy, że uzdrawiamy chorych i zapytał: i co, to prawda? Mówimy, prawda. Dużo jest świadectw od ludzi, którzy właśnie tutaj zostali uzdrowieni. Mówi, miałem połamaną nogę po jakimś zabiegu, po operacji, coś zostało tak połączone w kolanie, że boli go śródstopie. I mówi, to pomodlisz się o mnie i będę zdrowy? Mówię, dokładnie tak będzie. Przyszedł, wziął swój cud. Wiecie czego? Doświadczył w ogóle tego, że Bóg jest realny, że Jezus jest realny, że można doświadczyć uzdrowienia, uwolnienia, że można doświadczyć Boga. Bo w tym kraju bardzo dużo ludzi słyszało o Jezusie, ale bardzo mało ludzi realnie ma jakiekolwiek doświadczenie z Bogiem. Ludzie mają doświadczenia z religią, ale to nie znaczy, że mają jakiekolwiek doświadczenie z Bogiem. Bo Jezus nie jest religią, Bóg nie jest religią, to nie ma jedno z drugim kompletnie nic wspólnego. Religię wymyślili ludzie. Religii nie stworzył Bóg. Wszelkie te obrządki, że ludzie chodzą do spowiedzi, mają różnego rodzaju święta, śluby, pogrzeby, chrzty, komunie i tak dalej. To są wszystko obrządki, które stworzyli ludzie. Bóg tego nie stworzył i nie powiedział też do człowieka, żeby się tak zachowywał. Jezus mówił zupełnie co innego. Mówił, chcę z wami relacji. Chcę, żeby pomiędzy mną a wami była miłość. Chcę, żeby była przyjaźń. Chcę, żebyśmy byli blisko. Chcę, żebyśmy się spotykali i rozmawiali. Jezus zawsze chciał być częścią życia człowieka. Natomiast człowiek wytworzył religijny obraz Boga i wcale mu się nie dziwię, że z takim dziwnym obrazem nie chce mieć nic wspólnego. Ja nie znam takiego Boga, który jest religijny. Ja nie znam Boga, który jest groźny. Ja nie znam takiego Boga, który chce, żeby ludzie odprawiali jakieś obrządki najlepiej ciągle te same. Nie znam Boga, który chce, żeby człowiek chodził na mszę, się spowiadał, zyskiwał rozgrzeszenie z rąk innego człowieka. To nie jest Bóg. On nigdy tego nie chciał. Za to znam Boga, który jest ze mną na co dzień, w każdej mojej sytuacji, który jest żywo zainteresowany moim życiem i moją codziennością, do którego mogę przyjść i powiedzieć: jest mi trudno, daj mi radę, albo cieszę się i bądź częścią mojej radości. Znam Boga, który przeżywa ze mną życie, którego doświadczam na co dzień w moim życiu. To jest kompletnie coś innego niż religia. I ten Bóg ma imię, nazywa się Jezus. I ja do Niego zwracam się po tym imieniu i On zwraca się do mnie.
Osobiście. Ja wiem, że On mnie zna. Gdy On do mnie mówi, to mówi w taki sposób, że mnie jest to łatwo zrozumieć. Nie mówi do mnie jakimś zagmatwanym, religijnym językiem. Przekażmy sobie znak pokoju. A co to znaczy, przekażmy sobie znak pokoju? A teraz pójdźmy do domu. Nie mówi do mnie Bóg w taki sposób, przekażmy sobie znak pokoju. Zapytałabym go, o co ci chodzi. On mówi do mnie, czego pragniesz? Dokąd chcesz iść? Bierz moją moc i działaj. Bądź silna, nigdy cię nie zostawię i nie opuszczę. Zawsze będę przy tobie. Jeżeli się pomylisz i upadniesz, podniosę ciebie z tego tyle razy, ile będzie trzeba. Mówi do mnie, że ma o mnie tylko dobre myśli, że stworzył mnie na swój obraz i swoje podobieństwo, że chce mojego szczęśliwego życia, że chce, żeby spełniały się moje marzenia. Mówi do mnie Jezus, chcę, żebyś zawsze była zdrowa, bo na krzyżu umarłem po to, żebyś była zawsze zdrowa, że chce, żebym była bogata, żeby mi niczego nie brakowało, żeby mi się przelewało. I nie ma z tym problemu, że mi się przelewa. Chcę, żebym mogła ułożyć hojną ręką tam, gdzie jest potrzeba. Chcę, żebym mogła spełniać marzenia. Chcesz jechać do Kenii i tam głosić Ewangelię, jedź. Chcesz być w Białymstoku między ludźmi. Bierz moją siłę i moc i jedź. Dobry ojciec w każdym miejscu ze swoją córką. W tym kraju ludzie straszą Bogiem. Mówią, z tobą to w ogóle ani do Boga, ani do ludzi. Bóg cię pokaże. Bóg człowieka już w taki sposób, jak to ludzie mówią, nie pokaże. Ukarał Jezusa. Za człowieka ukarał Jezusa i powiedział, a ten, który uwierzy, nigdy nie będzie potępiony. Proszę bardzo, jestem Julita. Wszystkiego dobrego. Pani jest odważna. Przyszła do mnie i powiedziała, że dziękuję mi za te słowa. Jest bardzo dużo ludzi, którzy mają wykrzywiony obraz Boga. Bardzo dużo. Ale jeżeli spotka cię coś trudnego, czy coś złego, to zawołaj do Boga i powiedz tak: daj mi się poznać. Albo po prostu w takim miejscu, w którym jesteś, bo może jesteś ciekawy, a może jesteś z tych ludzi, którzy szukają prawdy, bo tacy też są. To powiedz do Niego, daj mi się poznać, bo o Bogu jest powiedziane, o Jezusie, On jest prawdą. Szukasz prawdy, to powiedz do Niego, daj mi się poznać jako prawda.
Możesz powiedzieć, daj mi się poznać jako Zbawiciel, jako ratownik, jako ten, który oddał za mnie życie. Daj mi się poznać jako ten, który wstał z martwych. Nie musisz używać jakiegoś dziwnego religijnego języka. Nie musisz jakiejś modlitwy wcześniej przejść, oczyszczania, odpustu. Po prostu przyjdź i powiedz do Niego, jaki jesteś. Chcę Ciebie doświadczyć. Chcę zrozumieć. Chcę poznać Boga, który stworzył niebo i ziemię, który daje życie. Mieć swoje własne doświadczenie, żeby nikt ci już nie wmawiał, że jest tak albo inaczej. Zweryfikujesz też moje słowa, czy to, co ja mówię, jest prawdą. A później może przyjdziesz i powiesz, a u mnie było tak, tak się z nim spotkałem, czy tak się z nim spotkałam. Stoimy tutaj regularnie z takim plakatem, że uzdrawiamy i uwalniamy ludzi. I naprawdę to robimy. I naprawdę dzieją się cuda. Dlatego, że Bóg jest realny. On jest niezmienny. Ludzie mówią takie rzeczy. Znaki i cuda to były tylko jak Jezus chodził po ziemi, no i może jeszcze apostołowie. Ale apostołowie nie wyginęli. To są pewne powołania. I w tej chwili też są powoływani ludzie i na apostołów, i na proroków, i na ewangelistów. I królestwo nadal jest tak samo się szerzy. Z ust do ust ludzie przekazują informacje o Jezusie, dzielą się prawdą i robią te same rzeczy. I Jezus też to powiedział. I powiedział, że będzie tak. Będziecie iść i uzdrawiać w moim imieniu. Będziecie uwalniać ludzi. Będą te znaki towarzyszyły temu, że wy mówicie prawdę o mnie, po to, żeby ludzie mogli doświadczyć Królestwa i zobaczyć, że Bóg jest realny, że Królestwo przejawia się w mocy, zasadza się na mocy. Na tym rynku uzdrowiliśmy pana, który miał problem z otyłością, a z tym związane dużo innych chorób. Podszedł, kiedyś szydzili z kolegami tutaj z nas, często siedzieli na tych ławkach, ale w końcu podszedł do mnie i poprosił o modlitwę. Położyłam ręce, przeklełam chorobę w imieniu Jezusa. Przyszedł po paru miesiącach i powiedział, że został uzdrowiony. Powiedział, nie pamiętam mnie pewnie pani, bo tu sporo ludzi się przewija, ale pani mnie uzdrowiła. Całe jego życie się zmieniło. Twarz jego nawet zupełnie inaczej wygląda. Stanął później tu przed ludźmi i powiedział, to naprawdę działa. Ona naprawdę pomodliła się o mnie i zostałem uzdrowiony.
Nigdy się wcześniej nie spotkaliśmy poza tym miejscem. Przyszedł kiedyś mężczyzna, był po wypadku, miał problem z barkiem i z nogą, nie mógł wykonywać pewnego ruchu. Dokładnie ta sama sytuacja. W imieniu Jezusa przeklęliśmy skutki choroby. Odszedł i wszystko było okej. Niedawno przechodziła mama z dzieckiem, gdy był jarmark. Dziecko przeczytało na tablicy, 7-letni chłopczyk, pierwsza może druga klasa, że uzdrawiamy chorych, a on miał krótszą nogę. I mówi do mamy, mamo, oni mogą mnie uzdrowić. A mama mówi, weź, to jacyś wariaci, chodź dalej. Skąd wiemy, bo ona później nam to opowiadała. I szła dalej z nim, ciągnąc go na siłę, a on płakał i mówił, mamo, ale ja chcę być zdrowy. Więc wrócili. Okazało się, że dziecku nie wyrosła jakaś kość w nodze. Pomodlił się o niego Tomek. Dzieciak powiedział, chcę tego Jezusa do mojego życia. Wiecie, co się stało? To można nazwać słowami, że on się pojednał z Bogiem. Zaprosił Jezusa do swojego życia. Siedmiolatek, to nie ma znaczenia, ile masz lat. Czy masz 60, 35, 20 parę, czy 7. Dla każdego ta sama decyzja. I odszedł z tego miejsca przekonany o tym, że wyrośnie mu ta kość. Dzieciak wziął swój cud. A mama opowiadała całą sytuację, że zdecydowała się na jego prośbę wrócić do nas, żeby mógł odejść zdrowy. Pamiętam, jak podeszła pani, miała tak chore kolana, że nie mogła kucać. Pomodliłam się o nią i zaczęła kucać i mówi, co to jest? Ja mówię, Boża moc. Przyszli kiedyś do nas chłopcy po imprezie i śmiali się ze swojego kolegi. Mówi, ten to to, on w ogóle ma dużo, dużo za uszami, będzie żałował. I on do mnie powiedział taką rzecz. Ja nie wiem, czy w to wierzyć, co wy robicie, czy nie wierzyć. Mówię, że wy niby macie czas słowo od Boga, kładziecie ręce i nieraz Bóg do was mówi coś o tej osobie. Ja mówię, to chodź, położę na ciebie ręce. Położyłam na niego ręce, cofnęłam ręce i mówię, mam dla ciebie słowo od Boga. W twoim życiu było tak, że poniewierał tobą ojciec i przez to narosło w twoim życiu bardzo dużo złych myśli i ty się z tym tak naprawdę zmagasz, ciągle ze złymi myślami depresyjnymi. Mówię, i to jest problemem w twoim życiu. On spojrzał na mnie i mówi, skąd to wiesz? Ja mówię, Duch Święty mi powiedział. Powiedział mi o tobie, ale nie po to, żeby ciebie oczernić, tylko po to, żeby tobie pomóc, żeby złamać moc tego przekleństwa nad twoim życiem. Położyłam na niego ręce i związałam te słowa i powiedziałam, nigdy te słowa, które poniżały ciebie, nie wydadzą owocu w twoim życiu.
Realna rzecz, realny Bóg. Odszedł stąd, mówiąc do mnie, będę musiał teraz o tym myśleć. Mówi, dotąd myślałem, że ten Bóg to jedna wielka ściema, ale teraz będę musiał o tym pomyśleć, że jest realny i daje słowa do życia ludzi. Daje realne słowa. Kiedyś podszedł chłopak, był z dziewczyną, młody mężczyzna, muzyk, bo Tomek grał tutaj na szofarze, a on jest trębaczem. I zainteresowało go to, co robimy. I od słowa do słowa powiedziałam mu, pomodlę się o ciebie, bo mam do ciebie słowo. W twoim życiu umarła osoba i ty masz o to wielki żal. Ktoś, kto był tobie bliski. I okazało się, że umarła mu siostra i on ma żal do Boga o to, nie zrozumiał tego. A ja mówię do niego, to nie Bóg zabrał tobie siostrę, bo tak jak jest Bóg, tak samo jest i na ziemi diabeł. Diabeł jest po to, żeby ludzi okradać z przejawów życia, żeby wyrzynać to, co jest ważne i zatracać w ich życiu. I to on. A Bóg, Jezus to jest dobry ojciec. Przyszedł po to, żeby ludzie żyli, byli szczęśliwi, obfitowali w życiu, żeby im się powodziło. Ale zależy od tego, z kim ty chodzisz za rękę, bo to się będzie manifestować w twoim życiu. Diabeł zawsze będzie ci próbował coś ukraść, ale Jezus na krzyżu zwyciężył diabła. I ci, którzy wierzą w Jezusa, ci, którzy w swoim sercu wierzą w to, że umarł za nich i wstał z martwych, mogą realnie panować nad diabłem w swoim życiu i nie pozwolić się okraść. Bo jest powiedziane, zbliżcie się do Boga, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od twojego życia. Realna rzecz, bardzo prosta. Zamiast mówić, bo w moim życiu to ciągle mi się coś nie udaje, to po prostu trzeba zacząć chodzić z Jezusem i w mocy nakazywać odchodzić temu z twojego życia. Wiecie, ile osób tu do nas przychodzi i mówi, że ma wrażenie, że w ich życiu są jakieś przekleństwa pokoleniowe? Ja mówię, a jak to się dzieje? Mówię, macie tak, że może jedna osoba miała raka, druga raka, trzecia raka, albo ojciec pił, dziadek pił i tak dalej. I jest problem. I to się ciągnie z pokolenia na pokolenie. Mówię, przyjdź, ja złamię moc tego przekleństwa w twoim życiu i zaczniesz żyć i się skończy tak na tobie, że ciebie to już nie dotknie i nie dotknie twoich dzieci. I będziesz żył. Ludzie czasami myślą, mówią, coś mi się ciągle nie udaje. Jedna praca, ciągle biedny, biedna rodzina i tak dalej. To są przekleństwa, które narastają w ludzkich życiach.
Ale Jezus, moc w Jego imieniu jest do tego, żeby złamać każde przekleństwo w twoim życiu. Posłuchajcie, Bóg dla człowieka dotykalny jest tylko i wyłącznie w Jezusie. Nie ma czegoś takiego, że ty w jakikolwiek inny sposób poznasz czy dotkniesz Boga. Bóg po to posłał Jezusa, żeby stał się ostatnią odpowiedzią dla człowieka i nie ma innej. Jeżeli chcesz doświadczyć Boga, to tak naprawdę musisz poznać Jezusa. Jeżeli chcesz przyjść do Boga, to musisz przyjść do Jezusa, bo nie ma innego imienia danego ludziom tutaj na ziemi poza imieniem Jezus. Więc to, co może zrobić człowiek, to zawołać do Jezusa, że chcę Ciebie poznać, potrzebuję Ciebie do mojego życia, chcę mieć doświadczenie z Tobą. Powiedzieć, wierzę w to, że umarłeś za mnie na krzyżu, za Twoje grzechy. Nieważne, czy się uważasz za dobrego, bo nie ma ani jednego człowieka, który nie zgrzeszył, bo ludzie nawet w myślach grzeszą, a grzech rodzi się w sercu. To nie są nasze zewnętrzne uczynki. To jest to, co się rodzi w naszym sercu. Tam jest grzech, więc nie ma ani jednego, który by nie zgrzeszył. Ani jednego. Czego Pan potrzebuje? Poza tym, że Pan potrzebuje zmienić trochę swoje życie. Zobaczcie, ludzie nie mają być nieszczęśliwi. Ludzie mają spotkać się z Jezusem, czerpać garściami z Bożych prawd, z Bożych zasad, z Bożej mocy i chodzić w tym, zmieniając swoje życie i żyć, i zwyciężać. Uwierzyć w to, że na krzyżu za was umarł Jezus, za każdego i wstał z martwych. I moc zmartwychwstania jest dostępna dla tych, którzy wierzą. Uwierz w Jezusa, a później idź i zwyciężaj. Bądź zdrowy, bogaty, spełniony i szczęśliwy. Bez depresji, bez nałogów, bez upadków, bez biedy. Bo to wszystko On poniósł na krzyż po to, ażeby ci, którzy w Niego uwierzą, wzięli to, co On wywalczył, czyli Jego zwycięstwo, szli i dalej zwyciężali w swoim życiu. Jeżeli ktokolwiek z was jest chory albo wie, że jest w jakiejś niewoli, to podejdź, a uwolnię cię i uzdrowię i odejdziesz z tego miejsca zdrowy i wolny, tak jak dziesiątki innych osób, które na tym miejscu skorzystały. Ważne, żebyś nie odszedł, czy nie odeszła stąd z bagażem, z którym przyszedłeś. Dobranoc.